Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Rozmowy Regeneracyjne i dzisiaj chcę opowiedzieć Ci o tym, czym jest Open Forum. Open Forum to wydarzenie, o którym już wspominałam w poprzednich odcinkach tegorocznych i na które z moimi rozmówcami zapraszałam do udziału słuchaczy. Natomiast dzisiaj myślę, że takie ważne jest, żeby powiedzieć o tym, czym jest Open Forum, dlatego że ciągle dla niektórych osób jest to niezrozumiałe. Więc to taki krótki filmik instruktażowy i opowiadający o tym, czym jest Open Forum. Więc tak, pytanie numer jeden. Co to jest Open Forum? Open Forum to jest wydarzenie realizowane w formule w pełni dyskusyjnej. I ta formuła w pełni dyskusyjna jest czymś, co najbardziej przyciąga uczestników i co jest najbardziej interesujące. Co ona oznacza? To nie jest tak, że formuła dyskusyjna to panele dyskusyjne na scenie. One też są, ale w formule dyskusyjnej Open Forum zapraszamy do dyskusji wszystkich uczestników. Program został skonstruowany tak, że składa się z czterech modułów tematycznych, o których opowiem za chwilę. Każdy moduł rozpoczyna się krótkim, krótkim trzydziesto-czterdziestominutowym panelem otwierającym i on rzeczywiście odbywa się na scenie. Do tych paneli zaprosiliśmy ekspertów, praktyków i ludzi, którzy danym tematem się zajmują albo mają szansę dać w tym module szerszą perspektywę dla danego tematu. I zadanie tego panelu otwierającego jest takie, że ma pomóc uczestnikom w poszerzeniu perspektywy na dany temat. Ma, że tak powiem, rozgrzać uczestników do tego, żeby zadawali sobie pytania, żeby chcieli pogłębiać dane wątki w kolejnych już dyskusjach w małych grupach. Czyli mamy panel otwierający, który poszerza perspektywę danego tematu, trochę nakreśla, jakie pytania możemy sobie zadać, ale też prowokuje do zadawania pytań, do, do pogłębiania wątków. A później mamy dyskusje stolikowe, które mogą być i są de facto zgłaszane przez uczestników. Część z tych dyskusji, zdecydowanie większość tych dyskusji jest zgłoszona jeszcze przed wydarzeniem i znajdują się one na stronie internetowej. Dyskusje zgłaszane są albo przez partnerów, albo przez ekspertów, albo przez samych uczestników, czyli osoby, które kupiły bilet na wydarzenie i czują potrzebę porozmawiania o jakimś temacie. W celu znalezienia tych, tych tematów zajrzyjcie do programu na stronie internetowej. Tam pod każdym modułem mamy wylistowaną listę tematów, które będą poruszane przy stolikach. Natomiast już samo dołączenie do stolików, no to, to, to się odbędzie już na wydarzeniu, bo tam przypiszemy dane dyskusje do konkretnych stolików i konkretnych stref dyskusyjnych. I teraz tak, dla kogo jest Open Forum? Bo to myślę, że też jest takie mm, kluczowe, czyli Open Forum jest dla ludzi, którzy piastują mm, liderskie stanowiska w firmach. Co to znaczy? Czyli dla właścicieli firm, dla menadżerów, liderów organizacji, czyli na przykład dla członków zarządu, dla dyrektorów i liderów H R, czyli osób, które zajmują się obszarami zarządzania ludźmi, dla osób, które, które, których zadaniem jest myśleć strategicznie o rozwoju firmy. Czyli na Open Forum mówimy o organizacjach przyszłości. No właśnie, temat przewodni, organizacje przyszłości. Przyszłość organizacji, redefinicja. I teraz tak, na Open Forum spotykają się różne grupy. I o co chodzi? Spotykamy się wokół tego samego tematu, natomiast mamy ludzi z zupełnie różnych branż, dlatego że tutaj chodzi o rozwój organizacji, o popatrzenie szerzej na środowisko, w jakim funkcjonujemy, na popatrzenie szerzej na zmiany globalne, ale też na popatrzenie bardzo wąsko na człowieka w organizacji. Bo Open Forum też wokół człowieka bardzo mocno jest skoncentrowane. Więc te osoby, które zarządzają ludźmi, które zarządzają organizacjami w rozumieniu organizacji różnorodnych, bo to mogą być stowarzyszenia, fundacje, jednostki samorządowe i firmy oczywiście. Tam, gdzie jest człowiek i tam, gdzie musimy patrzeć na przyszłość organizacji i na to, w jaki sposób będziemy się rozwijać, w sposób szeroki, w sposób strategiczny. Więc jeżeli jesteś właścicielem firmy, jesteś w zarządzie firmy, średniej, dużej, małej, bo małych firm też to może dotyczyć. Jeżeli jesteś dyrektorem H R i na przykład zarządzasz obszarami H R i chcesz jeszcze lepiej zrozumieć biznes, to to jest właśnie dla Ciebie wydarzenie. Co daje formuła dyskusyjna? To jest pytanie numer trzy. Co daje formuła dyskusyjna? No właśnie, mówiłam już o tej różnorodności i o tym, że mamy osoby z różnych branż, jednak na różnych stanowiskach pracujące i spotykają się w jednym miejscu. I te osoby zapraszane są do tego, żeby się zaangażować i żeby rozmawiać. Czyli coś, o czym często ja słyszałam od na przykład dyrektorów H R, z którymi rozmawiałam, od właścicieli firm, że nie jeżdżą na konferencje, dlatego że mm, Mają tam poczucie straconego czasu, bo połowa prezentacji na scenie ich nie interesuje. A tutaj mm, mamy gwarancję tego, że jeżeli chcesz się zaangażować, mm, przyjeżdżasz z jakimś tematem, który jest Ci teraz bliski, to albo dołączasz do stolika, w którym jest rozmowa na temat, który Ciebie interesuje, albo sam zgłaszasz temat i zapraszasz innych, których ten temat interesuje, do innego stolika. Czyli uczestniczysz w rozmowach kameralnych, tak jakbyś siedział przy jednym stole i rozmawiacie o danym temacie, który jest dla Was ważny. Czyli to jest też element networkingowy, bo poznajemy kogoś dzięki temu, że rozmawiamy na temat dla nas ważny. I popatrzcie, jaki to też jest taki, ja uważam, że to jest taki doskonały sposób na, na poznanie osób, z którymi na przykład chcemy później robić biznes albo z którymi chcemy nawiązać bliższe relacje biznesowe, skonsultować się, dlatego że jakby z rozmowy może wynikać, czy my chcemy z tą osobą później wymienić się wizytówkami, bo widzimy od razu, o czym ta osoba mówi, czy jest nam po drodze, czy mamy podobny system wartości. A przecież wiecie, jak to jest ważne w przypadku właśnie budowania różnorodnych relacji biznesowych. I teraz tak, formuła dyskusyjna daje po pierwsze bardzo konkretne rozwiązania, po drugie daje inspirację do tego, co możemy zrobić w naszej organizacji. Po trzecie, daje możliwość zweryfikowania tego, co myślimy, z kimś, kto być może już to robił, który ma in, kto ma inne zdanie. Daje taką możliwość poszerzenia perspektywy na to, co my myślimy, a jak ten temat może wyglądać albo wygląda z perspektywy kogoś innego. Czyli mm, formuła dyskusyjna daje bardzo konkretne rozwiązania i może przynieść różnego rodzaju innowacje i może bardzo mocno przełożyć się na praktykę. I teraz tak, mm, troszeczkę więcej o programie, mm, czyli jak już mówiłam na początku, program jest podzielony na cztery moduły tematyczne. I te moduły tematyczne ułożone są w taki sposób, żeby tworzyły jedną całość. Każdy moduł otwierany jest panelem dyskusyjnym, a później zapraszamy uczestników do stolików, do dyskusji na dany temat w kameralnym gronie.
I jakie mamy tematy? Pierwszy moduł, którym rozpoczynamy Open Forum, to moduł Wolność człowieka, a nowoczesne formy zarządzania. Czyli tam mówimy o wolności kontra wolności pracownika, wolności organizacji, ale w, w odniesieniu do nowoczesnych i tradycyjnych form zarządzania, co się sprawdza, co się nie sprawdza. I tutaj zaproszeni przez nas eksperci najpierw na scenie roz, rozgrzeją temat, a później przechodzimy do tematów stolikowych. Drugi temat to organizacje przyszłości, czyli to, jak organizacje będą mm, wyglądały, jaką będą miały rolę w przyszłości, a być może już za chwilę, bo to już te, to są zmiany, które już obserwujemy. E, czyli, czyli ta przyszłość organizacji to będzie drugi moduł. Trzeci moduł: tworzymy inkluzywne i, róż-, i otwarte na różnorodność środowiska pracy. I czy na pewno, czyli ten moduł będzie o inkluzywności, o różnorodności, o czymś, co jest teraz bardzo gorącym tematem, dlatego że dotyczy tak naprawdę każdej firmy w Polsce, bo mm, myślę, że y, i to, co słyszę też od ekspertów, no jest to taki czas, kiedy musimy tą y, inkluzywnością się zająć. Mm, I po prostu trzeba zacząć to robić, a może pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, jakie to może mieć znaczenie dla mojej firmy, dla mojej organizacji, dla mnie. A może mieć bardzo duże. I to są trzy moduły, po których mamy stoliki dyskusyjne, czyli zapraszamy do stolików, do dyskusji, jest gorąco, um, intensywnie. I kończymy konferencję modułem czwartym, który jest modułem językowym, czyli zastanawiamy się w nim, czy język obrazuje rzeczywistość, czy ją tworzy. I to jest moduł, w którym zaprosimy Was trochę do takiej refleksji i do zastanowienia się i do być może uświadomienia sobie tego, jak ważną rolę w naszym życiu odgrywa język, jakim się posługujemy, jak do siebie mówimy, jak mówimy do innych. Na pewno będzie to moduł, który będzie taki bardziej refleksyjny, ale też będzie skłaniał do takich osobistych refleksji. I po tym module nie będzie dyskusji, ale będzie ćwiczenie prowadzone, które będzie też realizowane w parach bądź w trójkach i które będzie skłaniało do takiej, takiej refleksji i podsumowania tego, co się wydarzyło przez cały dzień.
Czyli mamy cztery moduły, bardzo intensywne, w trakcie mamy ciągłą przerwę kawową, czyli tak naprawdę cały czas można korzystać z kawy, przekąsek, czuć się jak w, w kawiarni, ale rozmawiać o merytorycznych tematach. Około trzynastej będziemy mieć lunch, przerwę na lunch, więc to też jest wpisane w konferencję. I teraz tak, czyli mamy program, cztery moduły i jeszcze taka rzecz, która też często te pytania do mnie docierają, czyli jak to jest z tymi stolikami dyskusyjnymi. Stoliki dyskusyjne to przestrzenie, stoliki i przestrzenie dyskusyjne przygotowane do tego, żeby rozmawiać ze sobą w małych grupach. I mamy, mm, tak, mamy tematy, które są zgłaszane jeszcze przed konferencją od partnerów, ekspertów, ale też osób, które rejestrują się na konferencję. I te tematy tworzą listę tematów w poszczególnych modułach. Czyli można być osobą zgłaszającą temat dyskusyjny. I to jest taki opiekun tematu, który zaprasza do dyskusji. To może być kawałek prezentacji, to może być kawałek wprowadzenia, plus zaproszenie do dyskusji o danym temacie. I opiekun dyskusji później na zakończenie tej dyskusji zaprasza do stworzenia takiej listy wniosków i ja proszę o to, żebyśmy, żeby te wnioski były zapisane i te wnioski trafiają do nas, do organizatorów, dlatego że one później będą takim podsumowaniem każdej dyskusji, który, i one trafią do raportu podsumowującego wydarzenie. Czyli można zgłosić temat i być opiekunem dyskusji, ale można też dołączyć do dyskusji, czyli dołączyć do takiego stolika, który mnie interesuje. Może być też tak i, i brać aktywny udział. Może być też tak, że ktoś na przykład jest przy danym stoliku, ale się okazuje, że to nie jest jednak temat, który jest dla niego ważny. Może przejść do innego stolika. Czyli to nie jest tak, że jak przyszedłem do jednego, to muszę tam siedzieć. Natomiast ważne jest, żeby to, w czym uczestniczysz, było dla ciebie ciekawe, angażujące, interesujące. Może być też tak, że żaden z już zaproponowanych tematów stolikowych Ciebie nie dotyczy, ale chcesz ad hoc po panelu dyskusyjnym w, zgłosić temat. Jest też możliwość zgłoszenia tematu stolikowego tuż po panelu otwierającym. E, może być też tak, że chodzę sobie i tylko się przysłuchuję. Albo przy y, strefie kawowej spotykam kogoś, z kim zaczynam rozmawiać i jakiś temat się y, odbywa, rozmawiamy po prostu i to też jest wartościowe dla, dla uczestnika i to też jest okej. Więc mamy taką atmosferę wolności, a jak wiemy, drugą stroną wolności jest odpowiedzialność, więc każdy uczestnik bierze odpowiedzialność za to, czy będzie zadowolony z udziału w tej konferencji, czy nie. Więc to trochę jest tak, że zapraszamy do, do takiej, do takiej odpowiedzialności za, za swoją obecność. Wspominałam też już o raporcie. Raport to jest taka publikacja, którą podsumujemy Open Forum. Będzie tam podsumowanie paneli otwierających, będzie tam podsumowanie dyskusji stolikowych, czyli no wiadomo, nie ma takiej możliwości, żeby ktoś wziął udział we wszystkich dyskusjach stolikowych, ale będzie mógł później do raportu zaglądnąć, o czym tam była mowa, co ważnego mogę z tego wyciągnąć. W raporcie podsumowującym w tej publikacji będziemy też mieć komentarze ekspertów, więc będzie to taka publikacja współtworzona przez uczestników i która będzie takim kompendium wiedzy o tym, o czym rozmawialiśmy na Open Forum. I ta publikacja będzie dostępna dla wszystkich uczestników, dla osób, które kupią bilet. Kupując bilet na wydarzenie, dołączamy do wydarzenia, mamy możliwość zgłaszać dyskusję, dołączać do dyskusji, brać aktywny udział. I też mamy dostęp do platformy baza wiedzy kropka open forum kropka com kropka p l, gdzie wszyscy uczestnicy mają możliwość później odtworzenia sobie nagrań, bo będziemy nagrywać panele dyskusyjne, więc można do nich wrócić. I do dwóch tygodni po wydarzeniu pojawi się tam też raport, publikacja podsumowująca, którą będzie można sobie pobrać i z której będzie można aktywnie korzystać na przykład na co dzień u siebie w firmie. Kochani, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie Open Forum, bardzo proszę wrzucajcie tutaj po, w komentarzach pod mm, tym filmem. Mam nadzieję, że wyjaśniłam mm, sporo mm, wątpliwości na temat Open Forum, podpowiedziałam i zachęciłam. Mam nadzieję, tak, najbardziej mam nadzieję, że zachęciłam Was do tego, żeby uczestniczyć w Open Forum, mm, dlatego że ja mam takie głębokie przekonanie o tym, że my dzisiaj już mamy naprawdę ogromną wiedzę. Każdy z Was ma ogromną wiedzę i dostęp do wiedzy jest nieprawdopodobny. Możemy, mamy książki, mamy webinary, mamy studia, programy, projekty, mamy praktykę, ale też bardzo dużo teorii, do której możemy, mamy do, możemy mieć dostęp w każdym momencie. Natomiast Tym, czego dzisiaj potrzebujemy, to potrzebujemy poszerzać naszą perspektywę, aby wybić się z tych baniek komunikacyjnych, w których każdy z nas jest. Czyli poszerzyć perspektywę, ale też mieć możliwość porozmawiania z kimś, kto jest na podobnym poziomie do nas, kto też, od kogo też zależy na przykład funkcjonowanie organizacji, zarządzanie ludźmi, czyli, czyli grono liderów i, i w tym gronie można porozmawiać, być może poszukać różnych rozwiązań, czyli ta konfrontacja, rozmowa, dyskusja z, z drugim człowiekiem na żywo, to jest coś, czego moim zdaniem bardzo dzisiaj organizacje potrzebują, dlatego że w ten sposób tworzą się innowacyjne pomysły, rozwiązania i naprawdę mam nadzieję, że po Open Forum takich pomysłów i rozwiązań będzie wiele, więc może to być taki, być może jakichś współprac biznesowych. Tak, myślę, że może być to przestrzeń do tego, żeby nawiązywać wartościowe kontakty, poszerzać swoją perspektywę, szukać rozwiązań dla mnie i dla mojej organizacji i poznać wspaniałych ludzi. Kochani, zapraszam na Open Forum. Bilety kupujcie na open forum kropka com kropka p l. Mamy dwa pakiety, pakiet Silver i pakiet Gold. W pakiecie Gold mamy dodatkowo kolację z panelistami, ekspertami. No, będzie to wspaniały czas. Ceny biletów są tak dopasowane, żeby każdy mógł w nich wziąć udział. Każdy, kto, komu biznes leży na sercu. Kochani, zapraszam na Open Forum. Spotykamy się już trzydziestego marca. Do zobaczenia na żywo.
Innowacyjne wydarzenie dla biznesu, dla liderów, menadżerów i liderów H R. Wydarzenie realizowane w formule w pełni dyskusyjnej. To wydarzenie, którego biznes dzisiaj potrzebuje po to, żeby móc przygotować się na to, co będzie za chwilę. Spotykamy się trzydziestego marca w Warszawie i rozmawiamy o organizacjach przyszłości. Zapraszam.
Kup bilety na w w w kropka open forum kropka com kropka p l.